Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Wy jesteście solą ziemi. Lecz jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Na nic się już nie przyda. Chyba na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Wy jesteście światłem świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Nie zapala się też lampy i nie umieszcza pod korcem, ale na świeczniku, aby świeciła wszystkim, którzy są w domu. Tak niech wasze światło jaśnieje przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Oto słowo Pańskie. Chrystus Jezus, Syn Boży, nie był tak i nie, lecz dokonało się w nim tak. Albowiem ile tylko obietnic Bożych, wszystkie w nim są tak. O co tu chodzi? No po pierwsze chodzi o to, że człowiek jest taką istotą, która potrafi jedno myśleć, drugie mówić, a jeszcze trzecie robić. I dlatego nie ufamy ludziom. Dlatego mamy trudność zaufania, jak ktoś coś mówi, to ja się boję, że on myśli coś innego. I czytam jego myśli w jaki sposób, patrzę, co on robi. A my, żeby czuć się bezpiecznie w jakiejś relacji, potrzebuję widzieć, że ten człowiek jest wiarygodny. Że jak powie, tak zrobi. To daje stabilność. I Jezus Chrystus był taką osobą, człowiekiem totalnym. Tak jak myślał, jak czuł. <clears throat> Przepraszam. Jak myślał, tak mówił i tak robił. I to oznacza być światłem. Nie nosić w sobie tej obłudy. To oznacza, niech ludzie widzą to światło. Tak niech jaśnieje wasze światło przed ludźmi, aby widzieli. Ludzie mają widzieć. Ty nie masz mówić, że jesteś dobry. Wielu ludzi mówi o sobie, ja jestem dobry, ja pomagam, ja robię to. Nie trzeba tego mówić. Ludzie mają to widzieć. Ludzie rozpoznają, że jesteś dobry, na przykład wtedy, kiedy jesteś hojny, albo kiedy jesteś gościnny, albo kiedy robisz to, co mówisz.
A to jest bardzo trudne, bo to trzeba mieć Ducha Świętego w sobie. To bez Ducha Świętego się tego nie zrobi. Dlatego zobaczcie, śpiewaliśmy psalm, dlatego Kościół codziennie śpiewa psalmy. I w tym psalmie były takie słowa. Niech żadna niegodziwość nie panuje we mnie. Módlcie się dzisiaj cały dzień tym. Niech nie panuje we mnie żadna niegodziwość. Czyli niech nie panuje we mnie lenistwo. Albo niech nie panuje we mnie gorycz, jakaś wściekłość. Niech nie panuje we mnie złość, gniew. Niech to we mnie nie panuje. Niech nie panuje we mnie, nie wiem, skąpstwo i tak dalej. Można sobie tam wymieniać. Bo ja chcę być troszeczkę podobny do Ciebie. Niech nie panują we mnie nadmierne oczekiwania w stosunku do siebie, do kogoś innego. To jest niegodziwość, nadmierne oczekiwania. <clears throat> Bo my, chrześcijanin jest tym, który sobie uświadamia, że bardzo potrzebuje pomocy Jezusa Chrystusa. Że sobie nie poradzi z własnym sercem, z własnymi emocjami, z własnymi wątpliwościami, z własnym bólem. Nie poradzę sobie z drugim człowiekiem, z moim dzieckiem, nie wiem, z moją mamą, z moim, nie wiem, z Marcinem sobie nie poradzę, jeżeli Jezus Chrystus mi nie pomoże. I wy nie dacie rady słuchać tego, co ja gadam, jeżeli Chrystus wam nie pomoże. Że ja bardzo potrzebuję Jezusa Chrystusa. I stąd jest ten okres zwykły w Kościele, ten czas oczekiwania. To jest ten czas, kiedy Kościół woła: przyjdź, Panie Jezu. My oczekujemy na paruzję, na przyjście Chrystusa, na to, że On przyjdzie i dzisiaj ogarnie moją rzeczywistość. Że dzisiaj mi pomoże zwyciężyć ten bój. Ja mam w sobie tyle tych emocji rozszalałych, tyle, tyle, tyle trudnych rzeczy się dzieje w życiu. Tyle wstajesz rano i myślisz, to muszę ogarnąć, to, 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 ten przyjdzie, ten nie przyjdzie, ten to, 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 tam muszę to załatwić. Jezus Maria. No ja potrzebuję Chrystusa, żeby to wziął i wszystko uporządkował. A najczęściej porządkuje to w taki sposób, że ci mówi, a po co ty się tym martwisz? A zostaw. A nie walcz, nie szarp się. Nie musisz. Nie musisz. Bo nam się wydaje, że ja muszę, że ja powinnam, że należy. A może nie musisz. Bo ja się uparłem, żeby mój jakiś plan się realizował. Ale nie musisz. I to też oznacza, niech żadna niegodziwość nie panuje we mnie. To oznacza, że ja się zgadzam na pewną rzeczywistość, na pewien plan Boga. Ja się na to zgadzam.
I wtedy przychodzi pokój. I zachęcam was, weźcie sobie ten psalm dzisiaj i módlcie się cały dzień tym psalmem. Niech on do was wraca, niech on tam was, niech was trochę niesie.